Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek newsów ze świata gier. I w dzisiejszym odcinku, moi drodzy widzowie, chcę wam przedstawić grę Halo Infinite. Zachęcam was serdecznie do dawania łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, do stawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali, a gdy wbijemy 4000 subów, to pojawi się konkurs za fajnymi nagrodami. Tyle tytułem wstępu, życzę wam miłego oglądania, no i jedziemy. Jak już wspomniałem, moi drodzy widzowie, w tym odcinku newsów ze świata gier mam przyjemność przedstawić wam grę Halo Infinite. Produkcja ta stanowi szóstą główną odsłonę popularnej serii strzelanek, których akcję obserwujemy z perspektywy pierwszej osoby, czyli FPS. Podobnie jak w poprzednich odsłonach cyklu, tak i tym razem naszym protagonistą jest legendarny Master Chief, którego zadaniem jest zakończenie rządu terroru wprowadzonych przez Cortanę i podległych jej strażników. Za opracowanie tego tytułu odpowiada studio 343 Industries, które od 2012 roku sprawuje pieczę nad rozwojem serii. Kiedy postanowimy bliżej przyjrzeć się fabule, jaką roztacza nad nami Halo Infinite, to zauważymy, iż akcja toczy się po wydarzeniach przedstawionych w grze Halo 5 Guardians. Jak nadmieniłem to już wcześniej, głównym protagonistą tej produkcji jest legendarny Master Chief, super żołnierz należący do elitarnego oddziału Spartan. Po tym jak wojna ze strażnikami dowodzonymi przez Cortanę została przegrana, w galaktyce rozpoczęły się istne rządy terroru. Protagonista i jego sojusznicy muszą znaleźć sposób, aby je zakończyć. Kiedy przyjrzeć się mechanice, która jawi się przed nami w tej produkcji, to zauważymy, iż akcję w tej części obserwujemy z perspektywy pierwszej osoby, FPP. Bierzemy udział w różnorodnych misjach, podczas których przychodzi nam walczyć z wieloma oponentami. Rozgrywka została skonstruowana na wzór trybu sandboxowego, co gwarantuje nam pełną swobodę w korzystaniu z różnych interaktywnych obiektów, m.in. pojazdów, elementów wyposażenia czy broni. W trakcie strzelanin mamy więc do swojej dyspozycji szeroką gamę futurystycznych giwer oraz gadżetów, a z pomocą wszelkiego rodzaju wehikułów możemy szybciej przemieszczać się po rozległym świecie Halo Infinite.
Celem twórców było stworzenie gry, która uhonoruje styl walki znany z klasycznych tytułów Halo, jednocześnie oferując graczom dopiero wdrażającym się w serię wsparcie niezbędne do tego, by mogli w pełni cieszyć się rozgrywką.
Grapple shot acquired.
Stąd też do tytułu została wprowadzona Spartan Academy, a także dowódca Spartan Laureate, który ma pomóc nowym graczom w zapoznaniu się z mapami, bronią oraz wyposażeniem. W Halo Infinite dostępne są również mecze botów, dzięki którym nowicjusze mogą na spokojnie zapoznać się z mechaniką, a starsi wyjadacze rozegrać nieco przed rzuceniem się we właściwy wir walki. Kolejne dodatki dla botów oraz zawartość Akademii są uzupełniane wraz z postępem rozgrywki. Rozgrywając kampanię fabularną Halo Infinite, gracz może prowadzić walki oraz eksplorować mapy zarówno w pojedynkę, jak i z innymi.
Power items have arrived.
Gra dysponuje ponadto opartym na rywalizacji i dostępnych w ramach free-to-play trybem multiplayer. Moduł ten oferuje dwa typy rozgrywki. Pierwszym z nich jest arena, gdzie czteroosobowe drużyny mogą zmierzyć się w zrównoważonej rozgrywce w stylu arena shooter. Drugi to natomiast klasyczny Big Team Battle, pozwalający na rozgrywanie epickich meczy na szeroką skalę. W tej ulepszonej odsłonie rozgrywki udział może wziąć łącznie 24 graczy, którzy mierzą się ze sobą na przyjaznym dla pojazdów otwartym terenie. Big Team Battle to rozgrywka pełna szaleństwa i chaosu, w której broń spada z nieba, a dowódca Lauret przybywa z kolejnymi taktycznymi update'ami, które dodatkowo nakręcają zabawę.
You're quite lethal with that. Active camo obtained.
Halo Infinite działa w oparciu o stworzony specjalnie na potrzeby tego tytułu silnik graficzny Slipspace. Technologia ta pozwala m.in. na generowanie efektownych krajobrazów, a także naturalnie wyglądających roślin i zwierząt. Jeżeli chodzi o premierę tej gry, została ona zapowiedziana na 8 grudnia 2021 roku. Ma zostać wydana na platformie PC, Xbox One oraz Xbox Series X i S.
Grapple shot obtained.
To tyle w dzisiejszym odcinku newsów ze świata gier, moi drodzy widzowie. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam Was do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali, a gdy wbijemy 4000 subów, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami.
Power items inbound.
Dzięki za uwagę, drodzy widzowie, i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Power items now available.
Siema!